No to panie, ruszmy z tym tak, to jest ulubiony temat niektórych księży. Diabeł. Widzieć i znajdować diabła we wszystkim. Oni mają taką dewizję życiową, widzieć i znajdować Boga we wszystkim.
O tak.
A są tacy, którzy mają dewizję życiową, widzieć i znajdować we wszystkim.
Diabła we wszystkim.
Bardzo skutecznie. Bardzo skutecznie.
No, był taki czas, że taką plagą były listy zagrożeń duchowych, czyli jakiej muzyki nie słuchać, jakich produktów nie kupować, jakich i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Diabeł tu, diabeł tam, diabeł czeka. Panem rzeczywistości jest diabeł, a Bóg to nie ma właściwie nic do powiedzenia w tym całym temacie. Nie? Co on biedny za tymi chmurkami swoimi może zrobić, nie?
Tak, pierwszą taką, myślę, że spokojnie można powiedzieć, fałszywą tezą jest to, że diabeł jest tak silny. Nie? Że diabeł jest tak silny, że jest silniejszy od Boga, bo nawet w niektórych, i że Bóg jest taki bezradny.
Taki bierny, nie? Że on pozwala na to, nawet są niektóre takie jakieś sformułowania mówiące o tym, że Bóg tutaj pozwala diabłowi sobie robić co chce przez ileś tam lat, takie opowieści krążą, i że przez ileś tam lat ten diabeł będzie robił co chciał, a Pan Bóg będzie patrzył i widział, jak ludzie trafiają do piekła później, nie? Czy się niszczą ze względu na swoje grzechy i cierpienie.
No jest to jakiś obraz, jakaś karykatura. Myślę, że można sobie spokojnie powiedzieć, jakaś karykatura.
Trzeba to radykalnie powiedzieć, że to nieprawda jest.
Tak, no.
To jest nieprawda. No.
Kłamstwo i...
To brzmi tak ciekawie może, zabawnie, no nie zabawnie, tylko tak uwodzące opowieści to są, ale to nie jest katolickie, no.
Tak. Katolicka nauka mówi o tym, że Bóg jest Panem całej rzeczywistości i szatan jest mu poddany. Nie? W sensie takim, jeśli już jakoś posługujemy się tym modelem, ja użyję słowa model, opisującym rzeczywistość dobra i zła, że jest szatan i jest Bóg, no to jakby proporcje są...
No ale mamy jakąś rzeczywistość dobra i jest jakaś taka rzeczywistość zła. Tak?
Tak. Mhm.
Jest jedno i drugie, no to fakt. Wszyscy zauważają.
No, jedną z takich rzeczy, które kiedyś sobie uświadomiłem w trakcie rozmów z innymi moimi współbraćmi, to był taki moment, kiedy zrobiliśmy taki intelektualny eksperyment. A co by było, nie? W sensie takim, co by było, gdyby diabła nie było? Jedna z takich pierwszych myśli, która mi się pojawiła, że nie byłoby na kogo zwalić, nie byłoby kogo obwinić o zło, nie?
Nuda byłaby straszna.
Że trzeba byłoby wziąć odpowiedzialność za to zło. I tutaj jest taką zrobię wycieczkę, ponieważ swego czasu dosyć modne były słowa ojca naszego generała Arturo Sosy, który właśnie między innymi w tym duchu się wypowiadał i zostało to zinterpretowane jako zanegowanie istnienia osobowego diabła. Ale on właśnie to miał na myśli, kiedy mówił o tym, że ludzie bardzo często przerzucają odpowiedzialność za zło, które popełnili, na szatana, bo to jest wygodne.
Nie muszę odpowiedzialności za to brać.
No, bo on mnie skusił, nie? Uległem złu, które... I to zło, które ja w sobie noszę, to nie jestem ja, Nie? To nie jestem ja, nie mam takiej agresji w sobie, nie mam takich potrzeb seksualnych w sobie. To wszystko jest diabeł. Nie?
Tak samo jest z leczeniem. Nie? Ludzie wolą iść do egzorcysty, <laughs> chodzić na jakieś seanse egzorcystyczne, niż pójść na psychoterapię, tak, i potem ciężko pracować nad sobą.
Zamiast się leczyć na przykład psychiatrycznie.
Nie? No bo ktoś tu zrobi nade mną jakieś modły i już wszystko, po ptokach.
Tak. My nie chcemy negować jakby tego, co uczy Kościół, tak? Ale chcemy pokazać, że jest pewne myślenie i praktyka, które wykorzystują tego typu myślenie po to, żeby siebie po pierwsze zwolnić z odpowiedzialności za podjęcie pracy nad sobą.
Bo diabeł istnieje, istnieje coś takiego jak jego wpływ na ludzi, można być kuszonym, są takie sytuacje, że ktoś, nie wiem, jest zniewolony nawet, nie?
No tak.
To wszystko jest prawda, to istnieje.
Mhm. Tak.
Ale dużo częściej niż to się wydarza, wydarza się taka sytuacja, że wolę o tym myśleć, że to jest moja sytuacja, kiedy to nie jest moja sytuacja.
<clears throat> Myślę, że często trzeba sobie powiedzieć to wprost. Nazywamy i widzimy diabła tam, gdzie go nie ma, pomijamy to, gdzie on realnie jest. Takim przykładem, w zeszłym roku byłem w Irlandii i mieliśmy okazję rozmawiać z jezuitą, który był rzecznikiem prasowym jednej z diecezji w trakcie, kiedy wyszło mnóstwo skandali w Irlandii w tamtym czasie. I on opowiadał trochę, dzielił się swoim doświadczeniem tego, co się tam działo, jak to wyglądało. I scenariusz bardzo podobny do tego, który jest obecnie teraz.
Mhm.
Ja powiedziałem, dzieląc się troszkę tym, jak teraz to wygląda w Polsce, że bardzo wielu ludzi wierzy, że to jest atak diabła na Kościół. Przy czym on powiedział, że w całej tej sytuacji najbardziej diabelskie jest właśnie wiara w takie kłamstwo. Nie? Że diabelskim jest zanegowanie tych tragedii, udawanie, że ich nie było, usprawiedliwianie ich. Diabelskim jest ich tuszowanie, diabelskim jest nadużywanie władzy i tak dalej, i tak dalej. Nie? Że to jest działanie diabła, a nie to, że to teraz wychodzi na jaw. Nie? Jakby zupełnie pomieszanie porządków. I mi to bardzo jakoś tak pomogło zobaczyć tę dynamikę tego, co się teraz dzieje. Nie? Że to, że coś wygląda pobożnie, nie znaczy, że jest pobożne. Nie? Nie każdy gołąb to Duch Święty. Nie? Nie każdy święty to święty. Co pokazują przykłady różnych skandali, że różni wielcy ludzie, którzy mieli wpływ, na przykład ten skandal z legionistami Chrystusa, albo z Jeanem Vanier, założycielem Arki, nie? Że ludzie święci okazuje się, że są grzesznikami. I nie wiem, ktoś to kiedyś powiedział, nie? Że wielkie mi zdziwienie, <laughs> nie? Że człowiek grzeszny jest grzeszny.
No ale to jest zdziwienie, bo to jest na dużą skalę, nie?
Grzesznik jest grzeszny.
To nie jest tak, że on sobie tam <clears throat> pornografię oglądał, nie? To jest wykorzystywanie ludzi.
Tak. Tak, i jakby nie negujemy zła, tak? Nie negujemy zła i nie chcemy jakby banalizować tego, absolutnie. Ale chcemy pokazać, że I powiedzieć przede wszystkim o tym, że rzeczywistość nie jest czarno-biała, że jest mnóstwo odcieni szarości i że Kościół nie jest czarno-biały i że ta granica między dobrem a złem nie przebiega po prostu pomiędzy tym księdzem a tamtym księdzem, nie? Nie przebiega między tą wspólnotą w Kościele a tamtą wspólnotą w Kościele, ale przebiega w ludzkim sercu. I tutaj jest to miejsce rozeznawania, gdzie jest diabeł, a gdzie go nie ma. Ale my wolimy żyć w nieświadomości właśnie i zwalać na diabła albo zwalać na Pana Boga, zamiast brać odpowiedzialność i kształtować nasze życie i nasze wnętrza, i nasze charaktery, i nasze postawy, dojrzewać. Wolimy zostać dziećmi, religijnymi dziećmi. W prostych schemacikach. Nie?
Dużo miałem takiego czasu, gdzie chciałem, wiesz, jakoś tak wolitywnie, tak się napinałem, żeby, nie wiem, unikać zła na przykład, żeby być dobrym człowiekiem i to trwało tam ileś tam lat, powiedzmy. I nawet nie zdawałem sobie sprawy z tego, że żadnego postępu w tym nie ma, że ja cały czas jakby powtarzam to samo w tym samym miejscu, jestem te same grzechy, nie, tak samo myślę, takie same kuszenie, takie same potem przeżywanie frustracji, że znowu mi coś tam nie wyszło i tak dalej, nie? W ten sam punkt. I dopiero taka praca nad sobą właśnie od takiej strony trochę głowy i psychiki sprawiła, że ja ruszyłem gdzieś do przodu, nie?
No ale to jest święty Ignacy. Ignacy mówi o tym, że jakby musisz poznawać te poruszenia w tobie, nie? Czyli te tendencje, trzeba zobaczyć, skąd one się biorą, czy jakie jest źródło tego, skąd to się we mnie bierze. To jest...
No tylko, że trudno to jest samemu, jak ktoś obok ciebie nie usiądzie i ci nie zacznie, wiesz, tak patrzeć trochę na ciebie oczami z boku i cię, powiedzmy, nazywać, niekoniecznie konfrontować, ale czy przejrzeć się w tym, to to jest trudne samemu zrobić, nie? I ja się dzisiaj, bo dlatego o tym powiedziałem, że dzisiaj się dziwię, że wiesz, tyle czasu, tak łatwo mi przychodziło niezauważanie tego, że stoję w miejscu, nie? Czyli trzymanie się tych takich prostych rozwiązań, o których ty mówiłeś, nie? I słuchanie takich konferencji właśnie diabeł tu, diabeł tam, diabeł czeka. No, to jest zaskakujące, że tak długo można z jakichś powodów chcieć być w tym samym miejscu.
Czy stoisz w miejscu? Czy się rozwijasz?
Którą opcję my proponujemy?
No mam nadzieję, że rozwój, bo to, o czym mówimy, to stanowi wyzwanie jakieś, nie?
Tak chciałem, żeby zabawnie wybrzmiało, ale nie wszystko się wychodzi.
<laughs> Za poważnie, tak? Okej, trzeba to jakoś zbanalizować, spuścić powietrze, bo mózgi pękają.
No bo takie końcówki zazwyczaj mamy tak.
Jakie?
Radośnie jest na początku i na końcu, w środku tak idziemy.
A, że jest takie...
Pod nie, pod nie.
Tak znieczulimy, znieczulimy, tak? I ten, potem tak...
Tak, tak. A potem strzał?
A potem tak... Uuu. <laughs>
Jak przemocowi rodzice.
Ojej, ojej.
Rozwijajcie się.
Powodzenia.